Napotkałem dużo ludzi z tej branży już na swojej drodze, to śmiało mogę powiedzieć, że jest to jedna z najbardziej toksycznych branż.
Wędkarska.
Wędkarska. Bardzo toksyczni ludzie są.
Czyli, że podzieleni są bardzo.
Strasznie, strasznie.
Wiesz, że kreujesz prawdopodobnie młode pokolenie, znaczy młode jak młode, ale kreujesz jakieś tam pokolenie wędkarzy na najbliższy okres czasu, nie? I tych ludzi będzie bardzo dużo.
Mhm.
I czy przez to czujesz się w jakikolwiek sposób odpowiedzialny?
Parę razy nam się zdarzyło gdzieś tam otworzyć, bo mój ojciec też jest dość, dość twardą ręką mnie wychował i mało było gdzieś tam czułości za młodu. To zobaczyłem, że teraz na tą starość, jak razem siedzimy na łódce, to bardziej nas stać na taką
No tak, ty dorosłeś i
Pogadać.
czułość i o tak, ja emocjonalnie gdzieś tam dorosłem, tylko naprawdę już stałem się mocno rozpoznawalną osobą, to już było takie zażenowanie, nie?
ty też możesz wystartować.
Mówię, kurwa, co ja zrobiłem, nie? Mówię, to jest właśnie jedna z tych rzeczy, których bardzo żałuję, nie?
No tak. O.
No. Ale jedyne opinie, które mają na mnie wpływ i z którymi się liczę, to są opinie moich bliskich. I tylko to się dla mnie liczy.
No tak, tak.
A jeśli jest jakaś osoba, która dla mnie nic nie znaczy, bo jest randomowa dla mnie, jest obcą mi osobą, to co mnie obchodzi jego opinia?
Mhm.
Pierwsze pytanie będzie od karpiologa. Dlaczego uważa karpiarzy za homoseksualistów, zwracając uwagę, że śpią w jednym namiocie, a mimo to ciągnie go do wędkarstwa karpiowego?
Wild Fish Stories Podcast.